A wszystkie osoby nowe na kanale zapraszam do zasubskrybowania kanału, klikając w czerwony klawisz na dole oraz do zostawienia dzwoneczka, aby być na bieżąco. Czekamy na wyjazd. Czemu czekamy my tu na wyjazd? A, bo tu pociąg jedzie, ojejku. To chwilę sobie poczekamy. Czyli będzie opóźnienie jeszcze niezwiązane ze mną niestety. No cóż, spróbujemy. Lekkiego przyspieszenia czasu, żeby tu nie stać za długo, nie? O, ma podany wjazd. Zaraz powinien wjeżdżać. Jedzie. I wjechał. No i teraz proszę ja o wyjazd. Czy oni tam już te, te, te otworzyli? Czemu wy je tam otworzyliście? Co ze mną? A brak eventów. Super. To jeszcze bardziej mam być opóźniony, czy co? Czy muszę pod ten semafor po prostu bardziej podjechać?
Pięćdziesiąt pięć trzysta czternaście, odjazd.
Bo już jestem opóźniony o jakieś pięć minut, sześć. I co? sześć minut opóźnienia. I gdzie ja to nadrobię?
A i dopiero teraz mam wyjazd. No, super. No, opuszczają się zapory dopiero, ja nie mogę. siedem minut opóźnienia. No i widzicie, drodzy Państwo, tak się tworzą opóźnienia na kolei. Jeden pociąg z opóźnieniem przyjechał, dyżurny się obijał. Jest opóźnienie, nie? Pan, panie Michu, najczęściej się patrzy na te pociągi, to może pan pewnie coś o tym powiedzieć i wypowiedzieć się na temat opóźnień. O ile pan jeszcze jest na transmisji. A jak już mówiłem, późna godzina się zrobiła, więc... No nie każdy pewnie siedzi. P K P uzna to za awarię taboru. Tak zgadza się. Ma pan rację, panie Michu, tak będzie. I potem taki użytkownik kolei jak ja przeczyta sobie ładną notatkę na temat powodu opóźnienia w aplikacji albo na stronie portal pasażera i się dowie, no awaria taboru. I się tak potem zastanawia, no ciekawe, co się zepsuło, że... Aj to. Szkoda gadać. I przejazd kolejowy sobie przed nami, sygnał R P jeden.
I kolejny przejazd przed nami i kolejny R B jeden. No, zaraz zobaczymy, ile jest opóźnienia. <laughs> Jak wjedziemy w perony. Za jakieś osiem minut będzie. Na spokojnie. No, minus osiem i to jeszcze przy ostrym hamowaniu, nie? Już ostatni wagon widzę, że tu no... Ej, nie do końca w peronie, bardziej na przejeździe. A jeszcze pasażerowie zanim wsiądą. On jest.
dziewięćdziesiąt pięć.
Ruszamy.
Hmm, trójkę chcę. No. Właśnie. Temperatura wody osiemdziesiąt stopni. O, siedemdziesiąt pięć. I spada. Dobra, my tu dziś będziemy mogli jakieś wyższe prędkości rozwijać, czy co? Ojejku. Cierzewo to dopiero za pół godziny? O, to jeszcze kawałek sobie tak pociągniemy. Planowy czas misji to było około godziny i czterdziestu pięciu minut. Się patrzyłem. I przed nami semafor na stój. Ojejku, nie ten klawisz, panie. Miał być klawisz z boku, a ja wdusiłem klawisz. Zamiast kropki na numerycznej wdusiłem zero. No.
Dobrze, że maszyniści nie mają takiego problemu, że zamiast kranu hamulca nie ciągną za hamulec bezpieczeństwa, który nie mylę jest tu? Nie, to nie jest hamulec bezpieczeństwa. Gdzie indziej jest? Nie, to był chyba hamulec bezpieczeństwa. Paszki wielkie, opóźnienie siedem minut. Minimum, no. Życie jeszcze jakiś inny pociąg naprzeciwko jedzie, który nie wiedzie i pojedzie i coś się stanie niedobrego. To trzeba podjechać pod sam ten wskaźnik, bo inaczej coś tu zaszwankuje znowuż. No i hamuj. Ile czasu wymiany pasażerskiej? Ojejku. No już osiem minut opóźnienia z powrotem. Ech. I tak źle, i tak niedobrze. Jakbym był przed czasem, to by było źle. Jak jestem po czasie, to też źle. Ale nic nie musi z naprzeciwka jechać, od razu wyjazd dostaliśmy, no. Fajnie. Ale mi już nogi ścierpły, za długo siedzę dzisiaj. Odjazd.
pięćdziesiąt pięć trzysta czternaście, odjazd.
Nie rozpędzaj się aż tak mocno, a czemu nie, panie? No. Czemu nie?
A, za łukiem paszki ma. Dobrze, damy radę. Chociaż ja tu i tak tam w rozkładzie się nie mieszczę już. Zaraz i tak pięćdziesiątka będzie, bo tam jakieś roboty chyba będą. Nie wiem, jakieś tam było pomarańczowe ograniczenie. Jak pan Michał powiedział, że mu się nie rozpędza i to się nie rozpędza. Przy pięćdziesiątce szóstej zostałem. A jeszcze podciągaj, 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 bo wagony się nie zmieszczą. trzydzieści dziewięć, czyli już jest siedem minut opóźnienia. No osiem minut jak nic, a teraz czemu nie hamujesz, jak masz hamować? Dźwięk dzwonu. Jest ta rogatość, nie ma. Serio, rzeczywiście? Gdzie dźwięk dzwonu? No już pewnie ustał, bo przejechałem. No i rzeczywiście nie ma rogatek. To jest racja.
pięćdziesiąt pięć trzysta czternaście.
Odjazd. O, siedem i pół minuty tylko opóźnienie. Jest postęp. trzydzieści sekund nadrobione. Dobra, więcej mocy, mój panie. Zadym tam okolicę, ale masz jechać. Dymek się unosi, unosi się. Pięknie. Kościele następna stacja. Właściwie większej mocy niż sto dwanaście to nie ma sensu dawać. I tak mi nic nie da, i tak mi nic nie da. Tylko teraz trzeba zejść, żeby trójka wleszła. O. Wtedy można dalej ciągnąć. Jeszcze jest czwarty stopień bocznikowania w tym pociągu. Swoją drogą.
Dzisiaj moja transmisja na dobre spanie, żeby każdemu się dobrze spało, nie? Każdy sobie zaśnie podczas trasy. Ech. Ale wyboje na tym zakręcie normalnie, ale że wagony skaczą. I znowu R P jeden, bo przejazd. O, sześć siedem minut opóźnienia, jo. Tylko siedem minut opóźnienia. Ponad minuta, no nie ponad minuta, bo jeszcze zanim pasażerowie wsiądą. To jest minuta.
pięćdziesiąt pięć trzysta czternaście, odjazd.